E, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. W końcu Łukasz Zgiep jest, jest gościem. Tego goniłem Cię już kilka miesięcy. Witam serdecznie.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i cieszę się, że w końcu udało nam się złapać, bo już chyba w Krakowie na InvestCuffsie w zeszłym roku. Tak, to prawie rok temu.
Nagramy, nagramy odcinek oczywiście, jak najbardziej. Dobrze, moi drodzy, tematy, które nagramy dzisiaj i w następnych odcinkach to będzie inwestowanie, innowacje, equity crowdfunding, startupy, inwestowanie w startupy, oszczędności, brak emerytury, odpowiedzialność finansowa, ryzyka inwestycyjne, sharing economy, nowe modele biznesowe, digital transformation, collaborative economy, regulacje. I zapytałeś się, co twoim zdaniem będzie najbardziej interesujące, napisałem wszystko. I zaczniemy dzisiaj sobie w tym odcinku o oszczędnościach, braku emerytury, odpowiedzialności finansowej, ryzyk i takim czymś. Dlaczego napisałeś, że brak emerytury jest tematem, który powinniśmy poruszyć?
Wiesz co, ja myślę, że to jest ważne, ponieważ nic w życiu nie jest dane raz na zawsze. I myślę, że to się dotyczy każdej jednej rzeczy, a szczególnie jeżeli chodzi o bezpieczeństwo finansowe w naszym kraju, no dopiero się uczymy. To też i Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych dzisiaj na otwarciu dzisiejszego forum pokazywali statystyki, że przeciętny polski inwestor ma osiem lat, w sensie od ośmiu lat inwestuje. Przeciętny inwestor niemiecki inwestuje od dwudziestu chyba dwóch czy czterech lat. Więc to możemy porównać. Jesteśmy ośmiolatkiem versus dwudziestoczterolatek, więc plus jeszcze inne kwestie związane na przykład z O F E i to, że no teraz rząd próbuje w jakiś... Tak, znaczy nie chciałbym tu jakoś się wypowiadać, czy negatywnie, czy pozytywnie. No jest to jakieś działanie, które albo zadziała, albo nie, tak? Natomiast nie zmienia to faktu, że odpowiedzialność każdego z nas leży w naszych rękach i nie powinniśmy zdawać się na to, że ktoś nam kiedyś pomoże, albo państwo, czy rząd, czy ktokolwiek inny. Sami jesteśmy odpowiedzialni za własne życie i należy o tym pamiętać i nigdy nie zapominać.
Dokładnie tak. To w następnym odcinku pokażemy wam, czym się Łukasz zajmuje, bo ty jesteś C T O, C M, C F O. Nie wiem.
Nie, jestem C O O, czyli Chief Operating Officer w Beesfundzie od kilku lat i jesteśmy platformą equity crowdfundingową.
W fundzie, no.
Pamiętam, że kiedyś,
To, to o tym będziemy właśnie mówili w następnym odcinku. Nagramy taki tak. specjalny tutaj z forum, tam są takie stanowiska, to nagramy odcinek zaraz, ale to w takim razie jak ty się przygotowujesz do tego, że nie będziesz, nie będziesz miał emerytury, bo w zusie ile możesz mieć złotych?
to zaraz odpowiem ci na to pytanie, ale jak po YouTube'owemu pokażę, że tutaj gdzieś będzie taki ten, bo ty nagrywałeś z Arkiem, pamiętam, byłeś u nas w biurze, co to jest equity crowdfunding, to kliknijcie tutaj, czy tutaj.
Tak. Jest tak, tak, tak.
Tak, to
Nagrywaliśmy przy okazji emisji browaru. Brodacz.
dokładnie, więc będziecie mogli tam się dowiedzieć, czym jest equity crowdfunding. Natomiast y, ja jestem stosunkowo młodym człowiekiem, więc y, staram się ryzykownie inwestować. Oczywiście nie szalenie, no bo to jest y, oczywiście gdzieś tam trzeba mieć wypośrodkowane to. Natomiast y, ja w swoim życiu inwestycyjnym głównie skupiam się na tych inwestycjach, które są ryzykowne, nie rekomendowałbym ich wszystkim. Natomiast od ponad dziesięciu lat zajmuję się innowacjami, nowymi technologiami, modelami biznesowymi i tak dalej.
Stąd też moja wiedza pomaga mi wybierać spółki, które moim zdaniem mają wyższe prawdopodobieństwo sukcesu. To nie jest tak, że ja mam jakąś magiczną różdżkę i powiem, ta spółka to będzie nowy Facebook, a ta to upadnie. Nie, i myślę, że nikt nie ma takiej wiedzy, bo rynek, rzeczywistość, timing, wszystko weryfikuje. Natomiast y, bazując na swoim doświadczeniu staram się wybierać i angażować w te projekty, które e, mają moim zdaniem potencjał wzrostu. Tak?
Daj, daj trzy przykłady takie.
Trzy przykłady takich spółek? Myślę, że jedną najważniejszą to jest spółka z equity crowdfundingu, którą sam, zresztą equity crowdfundingiem zajmuję się od kilku lat i uważam, że Beesfund jest ważną, ważną spółką w moim życiu. Co więcej, mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będzie możliwość zainwestowania w Beesfund, także o tym wspominam, jeżeli ktoś by chciał, to wystarczy wejść na Beesfund i tam gdzieś będzie zagładka, że zainwestuj w przyszłości, czy zostaw swojego maila, poinformujemy cię o tym. Natomiast tak, no uważam, że każdy człowiek, jeżeli wykonuje swoją pracę z pasji, to też powinien inwestować w daną branżę, w dany sektor i tak dalej. Więc Beesfund wskazałbym jako pierwszy. Myślę, że spółka Hyperpoland jest dosyć ciekawym przykładem. Sam też zainwestowałem w tą spółkę w zeszłym roku, jak przeprowadzali swoją kampanię equity crowdfundingową. Co prawda nie na naszej platformie, no ale to nie jest tak, że jesteśmy tylko i wyłącznie...
Monopolist tam, no.
Tak, więc to jest bardzo fajna spółka i to chyba z, też z zeszłego roku inwestycja spółka Enkids. Nie wiem, czy kojarzysz, to jest taka platforma, która łączy małe dzieci z lektorami. Ma docelowo jeszcze mieć zaszytego Artificial Intelligence do tego, żeby można było lepiej, bardziej, szybciej, efektywnie uczyć dzieci języka obcego. Docelowo angielskiego, w sensie na początku jest angielski, to jest największy, najbardziej popularny. Więc to są takie trzy inwestycje, które bym wskazał. Oczywiście każda z tych inwestycji jest ryzykowna, ale uważam, że te trzy branże mają przyszłość, tak? Więc
Jakie jeszcze takie branże, bo mówisz tutaj o sztucznej, sztucznej inteligencji, plus tutaj mamy informacji, e, jaka może być fala po tym sharing economy, bo mieliśmy falę, wiesz, Ubera, Lyfta i takiego sharing economy przeróżnych modeli biznesowych. Czy będzie jakaś kolejna fala, nie wiem, teraz coś się w zalążkach, jakichś bólach rodzi, jakaś nowa taka fala rozwiązań technologicznych?
wiesz co, to są bardzo trudne pytania zawsze, bo, bo to możemy wróżyć z fusów, więc to nie jest, klasycznie podam formułkę, że to nie jest porada inwestycyjna.
No to chciałbym, żebyś powrószył trochę.
Natomiast uważam, że same w ogóle modele sharing i collaborative economy, no bo to gdzieś tam w nomenklaturze naukowej się jeszcze rozróżnia, e, mają przyszłość i to nie jest tak, że Uber umarł, czy Lime umarł i tak dalej. Dzisiaj czytałem informację, że Lime się wycofuje z dwunastu miast i zwalnia czternaście procent pracowników. No ale to jest naturalną koleją rzeczy, że jeżeli coś rośnie szybko, to później musisz to troszeczkę przystrzyc, bo być może w niektórych obszarach podjąłeś zbyt pochopne decyzje, tak? Ale e, bardzo dużo i to, co dostrzegam, zresztą też w swoim doktoracie pisałem o tym, to jest tutaj dosyć duże ryzyko monopolizacji tych rynków. No bo w, zawsze w cyfrowej gospodarce, może zawsze to jest złe słowo, ale bardzo często w, w cyfrowej gospodarce Inwestorzy pompują kasę, żeby zająć pozycję na rynku. I w momencie, kiedy grasz o to, żeby mieć jak największy tort dla siebie, no to później y, mogą być tego złe lub dobre konsekwencje, tak? E, natomiast e, uważam, że te modele będą cały czas ewoluowały i podejrzewam, że w perspektywie pięciu, dziesięciu lat, e, jeżeli oczywiście technologia na to pozwoli i też ludzie będą tym zainteresowani, będzie przestrzeń do tego, żeby wykorzystać chociażby technologię blockchain, która ostatnio przeżywa troszeczkę może, myślę, że ona jest skorelowana trochę z kursem bitcoina, paradoksalnie. Natomiast jestem w stanie sobie wyobrazić świat, w którym mamy połączone efektywności ekonomiczne właśnie poprzez rozliczenia maszynowe, tak? Jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, to hmm, jakby to opisać dokładnie, że platformy Sharing Collaborative Economy z zeszłego dziesięciolecia, powiedzmy, o może w ten sposób, wchodzą w fazę dojrzałości w tym dziesięcioleciu, czyli w latach dwudziestych wejdą w fazę dojrzałości i będą pojawiały się modele dysruptujące te, te platformy na takiej zasadzie, że wtedy będzie można się dzielić też profitem z, właś- z właścicielami albo bardziej jeszcze spopularyzować e, czy zdemokratyzować własność tych platform. O, może w ten sposób. Ponieważ większość platform Collaborative Economy jednak została sfinansowana fundingiem prywatnym, czy to venture capital, głównie venture capital ze Stanów, no bo mają w tym trzy pokolenia doświadczeń, jest to kolebka tego typu inwestycji. Natomiast myślę, że coraz więcej, i zresztą to już widzimy, tak, coraz więcej platform pojawia się oddolnych, gdzie to ludzie, gdzie przykładowo tak, taki Uber driver mógłby być w jakimś malutkim procenciku też współwłaścicielem przyszłego Ubera, tak, jeżeli jesteś, trzymamy się tego przykładu. Wydaje mi się, że technologia już na to pozwala, mentalnie ludzie nie są na to przygotowani, ale jeżeli miałbym obstawiać jakąś przyszłość, to właśnie w tym kierunku.
Mhm. Ja s- chciałem jeszcze powiedzieć, że nie tylko w takich branżach technologicznych są zajebiste innowacje, ale widziałem na, chyba to u was na Beesfundzie była inwestycja w Oxytree, w drzewa tlenowe.
Tak.
Tak. I to są jeszcze rozwiązania w ogóle nie tylko w technologicznych właśnie, tylko w takich naturalnych i podstawowych branżach, jak właśnie jest rolnictwo, czy sadownictwo, czy właśnie sadzenie drzew, które są tlenowe i po to, żeby produkować z nich na przykład drewno.
Tak, masz rację. No to ja bardzo często, prawie że codziennie spotykam się z możliwościami inwestycyjnymi takimi, które są too good to be true. W sensie bardzo często są jacyś oszuści na rynku i tak dalej, którzy opowiadają jakieś niestworzone historie, że zarobią w ogóle sto milionów, miliardów i tak dalej. Natomiast akurat śmieszna sprawa jest w przypadku drzew Oxytree, że faktycznie to jest udowodnione, one rosną bardzo szybko. Jest to pewnego rodzaju odmiana, to jest w ogóle autorska ta nazwa, gdzieś chyba z Hiszpanii pochodzi, z tego co pamiętam. No i faktycznie ona bardzo szybko rośnie, została tak genetycznie zmodyfikowana. Tak, i myślę, że z perspektywy na przykład jak za pięćdziesiąt lat sobie pomyślimy, jak takie drzewa być może będą bardzo popularne, no to będziemy sobie przypomnimy te lata dziesiąte dwudziestego pierwszego wieku i przypomnimy sobie, o, to był czas, kiedy ludzkość wynalazła takie drzewa, a dzisiaj one są bardzo popularne, tak? Więc E, chociażby ostatnio też podpisaliśmy umowę ze spółką, która robi, e, zresztą to nie, nie jedyna spółka z tej branży budowlanej, robi e, ekologiczne i ekonomicznie efektywne cegły. Czyli budulec do, do budowania domów, czy jednorodzinnych, czy też większych, które są bardziej efektywne przy samej produkcji, ale też i później przy ociepleniach i tak dalej. To są bardzo ciekawe.
Z czego ta cegła w takim razie jest?
Wiesz co, tutaj niestety nie, moja wiedza jest zbyt skromna, więc nie chciałbym wprowadzać w błąd.
Ja właśnie stoję przed y, budową domu, wiesz, tym, przed tym krokiem, więc dlatego dla mnie to jest...
No to, no to mogę cię skontaktować z założycielami, zresztą nawet dzisiaj z nimi pisałem na tej konferencji es em esy, więc mogę dać ci intro bezpośrednio. E, mogą ci przedstawić, jak to wygląda.
I to tylko zmiany w, w Polsce, bo mówiliśmy dużo o spółkach w Polsce, ale czy masz takie przykłady nowych jakichś pomysłów, technologii, które są teraz monetyzowane na całym świecie? Wymyśl coś tam, co tam jeszcze jest tam.
Wiesz co, myślę, że fotowoltaika też wchodzi w okres dojrzałości. U nas była trochę przez kilka lat przyćmiona, czy powiedzmy przyćmiona to może kolokwialne słowo, ale taka nie miała przestrzeni do rozwoju. Teraz trochę regulacje się zmieniły, więc mamy wy-, wysyp tego typu rozwiązań. Więc myślę, że to, to, to na pewno fotowoltaika, czyli z jakim pewnego rodzaju opóźnieniem wchodzi do naszego kraju. I znowu, jak wszystko, co jest nowe, na początku jest drogie, później koszt zainstalowania i korzystania z tych technologii spada, tak? Ale wszystko, co się wiąże w ogóle z energooszczędnością, z tym, żeby walczyć ze smogiem chociażby, ocieplenia domu. Podpisaliśmy też umowę i mam nadzieję, że w tym roku będzie przeprowadzała swoją kampanię spółka Red Snake, która robi, może, mogłoby się wydawać mało sexy rzeczy, czyli folie grzewcze. Ale jak się okazuje, jeżeli wykorzystasz taką folię grzewczą w budowie swojego domu, to jeżeli planujesz budować, no to kolejne, kolejne intro, które mogę ci dać. Trzecie to jest jeszcze fotowoltaika, bo eProsument też u nas przeprowadził kampanię, więc jakbyś chciał zbudować, ogrzać i jeszcze zasilić dom, to te trzy rzeczy już, tak, to co więcej, możesz być współwłaścicielem, tak, możesz być współwłaścicielem tych spółek, więc to w ogóle raz, że masz zniżkę wtedy na te produkty i tak dalej. Natomiast to folie grzewcze, też się zdziwiłem, ale to jest duży rynek i bardzo mocno podnosi to efektywność energetyczną domu, tak? Obniża ci koszty ogrzewania i tak dalej. Coraz więcej ludzi wykorzystuje te nowe technologie w tej, jakby się wydawało, no tradycyjnej, tak? I takiej mało sexy czy mało innowacyjnej branży.
Dobra, co my tu jeszcze mamy? Um, nowy model biznesowy to omówiliśmy mniej więcej.
No, delikatnie.
To, to, no to do, dalej, kontynuuj wykład.
Do... Znaczy, wiesz co, wykład. No, wydaje mi się, że możemy się lepiej przygotować do, do tego tematu, być może w twoim studio, bo też chętnie bym je odwiedził. Gdzie ono w ogóle się znajduje?
Już teraz będę miał nowe, także na razie nagrywamy tak.
Tak? Aha, czyli teraz, czyli nie mam szansy wystąpienia w starym studio, okej, bo myślałem, że podoba mi się, w sensie taki undergroundowy klimat, super sprawa. Natomiast y, myślę, że coraz więcej będzie powstawało modeli cyfrowych, nowych modeli cyfrowych, które po prostu wykorzystują mm, nowe mechanizmy. Tak, w świecie cyfrowym możesz Lepiej powiązać swoich klientów, współwłaścicieli spółki, zaoferować jakieś benefity swoim klientom, no i wykorzystać ten efekt sieciowy, tak, żeby zbudować łańcuch wartości w odpowiedni dla siebie sposób, po to, żeby no, zyskać przewagę konkurencyjną na rynku. Zdaję sobie sprawę, że to może bardzo ogólnie brzmi, no ale to dlatego może tak mówię, żeby to był trochę może preludium do tego tematu, a porozmawiamy sobie innym razem na ten temat.
A czym jest digital transformation?
<laughs> To jest mega, mega fascynujące dla mnie.
Jeszcze głębiej?
Nie, bo to zależy, gdzie pytasz, bo bardzo często też zdarza mi się rozmawiać ze znajomymi, którzy pracują w korporacjach, e, czy są digital e, transformation managerami, czy C I O i tak dalej. I to, co dostrzegam, szczególnie na rynku polskim w ostatnich kilku latach, powiedzmy dwóch, trzech, to jest, ze trzy lata temu była taka moda, że teraz wszyscy są inwesty- innowacyjni, że C V C zakładamy i tak dalej. I super. Pamiętam, że kiedy, jak to się zaczynało, to, to, to mówiłem, że C V C w Polsce jest jak z Yeti, że wszyscy słyszeli, nikt nie widział, ale już to zaczyna się dziać, więc fajnie i super, bo tak powinno być. Natomiast dla mnie digital transformation to jest coś, co niektórzy ludzie mają po prostu w D N A. W sensie to jest takie kwestionowanie statusu quo, quo nieustanne. I myślę, że w tradycyjnym biznesie digital transformation to jest postaranie się, aby tradycyjni pracownicy wykorzystywali nowe technologie. I czy nową technologią jest chmura, czy nową technologią jest jakiś nowy system, jakiś nowy C R M, nowa aplikacja do rozwiązywania jakiejkolwiek rzeczy biznesowej, czy, czy, czy nie wiem, komunikator chociażby, czy współdzielone pliki, bo zdziwiłbyś się, ja sam się zdziwiłem, jak słyszałem i, i miałem okazję y, dowiedzieć się, jak to wygląda w niektórych dużych organizacjach, jak mały procent tych pracowników wykorzystuje dostępne technologie. Więc y, to dla mnie jest digital transformation w, do, w takich dużych firmach, w korporacjach i tak dalej. Natomiast y, myślę, że w małych organizacjach, w startupach, zwinnych firmach nie ma czegoś takiego jak digital transformation. Te firmy z zasady są digital transformation. To chociażby w Beesfundzie, tak? Mamy trzydziestoosobowy zespół. To podsumowując sobie liczbę wszystkich cyfrowych narzędzi, które wykorzystujemy do różnych obszarów, to jest około trzydziestu do czterdziestu narzędzi, które mamy dodatkowo dokupionych, jakichś nakładek na jakieś różne...
Weź takie pięć przykładów.
No to jednym z najbardziej popularnych jest chociażby HubSpot. To jest spółka z, ze Stanów Zjednoczonych. Wiem, że dużo firm wykorzystuje te narzędzia. To jest po prostu marketing automation. Możesz powiązać sobie cyfrowo wiele działalności, czy to z, chociażby na poziomie sprzedaży, tak? Przykładowo sprzedawca bez digital transformation, no to prowadzi sobie może jakiegoś Excela z klientami, może jakiś, nie wiem, może to na kartce papieru zapisywać, przecież dwadzieścia lat temu nie mieliśmy komputerów i tak dalej. I podejrzewam, że znalazłbyś jeszcze w Polsce Takiego sprzedawcę, który tylko na papierze wszystko trzyma albo w notesie. Na przykład, tak? Co dla mnie oczywiście się wydaje abstrakcją, ale tacy ludzie są. Natomiast w HubSpocie możesz po pierwsze zautomatyzować sobie wszystko, czyli wszystko, co ci wpada do formularza, od razu jest ticketowane, przypisywane do konkretnych sprzedawców. Co więcej, możesz sobie ścieżki zakupowe porobić, etapy sprzedaży, procentowo wartość deala, prawdopodobieństwo domknięcia deala, automatyczne przypomnienia. No tutaj sky is the limit, tak? To wszystko można sobie w pełni zautomatyzować, więc to jest jedno z takich narzędzi. Dużo fajnych narzędzi wykorzystujemy na przykład do marketingu. Są takie bardzo wąskie, ale na przykład Sniply. Nie wiem, czy słyszałeś o Sniply. To jest tak, niektóre, niektórzy wydawcy się bronią przed Sniply. Chyba Wyborcza blokuje Sniply, chociaż też nie zawsze. To, to wiadomo, wszystko w jakimś cyfrowym świecie da się zoptymalizować. Natomiast Sniply polega na tym, że jak masz link do artykułu, na przykład załóżmy, że o twoim kanale Veto napisała Gazeta Wyborcza, że Maciej Wapiński tutaj bardzo fajne treści i tak dalej. Wyobraźmy sobie taki ten. I ty chciałbyś... I oni nie podali linka do twojego ten, no bo to jest, nie jest w ich interesie, tak? Większość wydawców, jeżeli publikuje swoje treści na swoich, czy tam forsal kropka p l, money kropka p l i tak dalej, to nie podaje linków do tych rzeczy, czy do tych, o tych, do tych firm, o których pisze, no bo wtedy czytelnik ucieka z ich strony i tak dalej. To jest biznesowo nie w ich interesie. Ale ty jak sobie złapiesz tego linka, wrzucisz w Sniply, to Sniply ci wygeneruje oddzielną podstronę, tak jakby. I jeżeli ty na mediach społecznościowych swoich udostępnisz tego Sniply, to na Facebooku, czy gdziekolwiek, na Twitterze, Instagramie i tak dalej, no Instagramie może nie. Wyświetli się on normalnie, jak ktoś z twoich fanów sobie kliknie na Wyborczej, poczyta, czy ktokolwiek gdzieś indziej, wejdzie sobie na Wyborczą, to on de facto nie będzie na Wyborczej, ale będzie wyglądało, jakby był na Wyborczej, jest cały ten artykuł i tam jest taki floating button, który ty możesz sobie sam predefiniować i na przykład wejdź na veto kropka p l albo zasubskrybuj. I ktoś ma wrażenie, no bo nie każdy zwraca uwagę na tam pasek adresu, że czyta Wyborczą, a za nim chodzi batonik zasubskrybuj mój kanał na YouTubie na przykład, nie? To jest, no takich narzędzi jest sporo i myślę, że mogliśmy godzinami.
To dwa, no jeszcze trzy. Dawaj, bo to są niesamowite narzędzia, pierwszy raz słyszę, a, a wiesz, z czego jeszcze korzystasz?
Okej, no
Na pewno masz na aplikację na telefonie jakieś ciekawe.
tak, no absolutnie, no wiesz, z takim absolutnym must have to my akurat wykorzystujemy Teamworka w Beesfundzie. E, to jest aplikacja typu Asana, Trello, Slack, od groma jest tego typu aplikacji, ja w swoim życiu zawodowym przetestowałem ich co najmniej z osiem. E, niektóre, niektóre właśnie o to chodzi, że bo też na początku jak robiłem research, poznawałem trzecią, czwartą aplikację tego typu, to chociażby w zespołach, chyba w jednych z ministerialnych zespołów pracujemy na Slacku, co jest ciekawe, co prawda pracujemy, to jest dużo powiedziane, bo niestety <laughs> często jest tak, że ta gru-, jakieś grupy robocze powstają, a potem umierają.
I najbardziej lubisz? Umierają.
No tak, tak niestety to jest. E, natomiast y, mm, Myślę, że każda ma swoje plusy i minusy. To nie jest tak, że o, tylko Asana, albo o, tylko Trello, albo ja to jestem team Slack, nie? No to tak nie do końca działa. Chociaż muszę przyznać, że na potrzeby naszej działalności akurat wyjątkowo yy, jestem pod dużym wrażeniem, bo Teamwork absolutnie rozwiązuje nam każdą jedną funkcjonalność, którą potrzebujemy. Bo przy, przy Asanie czy przy Trello pojawiają się obszary, gdzie brakuje jakiejś takiej mini funkcjonalności, a w Teamworku absolutnie mamy wszystko. Pamiętam też, że jak byłem w Dolinie Krzemowej na programie akceleracyjnym, to tam korzystaliśmy z Basecampa, w ogóle z tego programu wywozili się założyciele Basecampa, też bardzo fajny projekt. Natomiast Teamwork wskazałbym jako jeden z takich topowych.
Okej, muszę przetestować, bo Trello, Slacka korzystam jak najbardziej. No. Ale Teamwork tak się nazywa, Teamwork.
Na początku, na początku właśnie Teamwork, jak zacząłem z niego korzystać, wydał mi się trochę mało sexy pod kątem designu, bo czy Asana, czy Trello są takie fajne, fancy, jakieś zaokrąglone ten. Natomiast no nie oszukujmy się, na koniec dnia wygrywa produktywność, więc jeżeli działa, no to to, czy jest ciut lepszy design, czy ciut mniejszy, to jest kwestia subiektywna, a liczy się jednak to, żeby zespół dobrze współpracował, komunikował się ze sobą i tak dalej, więc no my obsługujemy ponad już dwieście projektów, bo to do każdego tak jakby projektu zakładasz oddzielny projekt jeszcze w danym programie.
I nie każdy domknięty jest.
Dokładnie, są na różnych etapach i tak dalej, to nasi menedżerowie wykorzystują tą, tą technologię i bez problemu możemy się komunikować, jest porządek, każdy wie, no, no super, naprawdę gorąco polecam.
Okej, bo to bardzo fajnie mi się podoba, jak ta rozmowa schodzi na to, jak technologia pomaga w, w, no, w rozwoju, w budowaniu biznesu. I jeszcze, jeszcze jedna chociaż aplikacja, pomyśl o tym.
Nie ma problemu, mogę od razu ci z głowy sypać, bo naprawdę mamy, no dawaj, dawaj.
A
Mamy, myślę, że zrobię kiedyś takie zestawienie, znaczy mamy zestawienie, ale nie pamiętam liczby, ale między trzydzieści a czterdzieści tego typu narzędzi mamy. E, no takim absolutnym znowu polecę, bo to są bardzo basicowe rzeczy, tak?
zarządzanie czasem na przykład.
E, no to jest du-, duża sztuka, wiesz, też w swoim życiu zawodowym wielu próbowałem aplikacji, narzędzi i ostatecznie skończyło się na kartce papieru. To jest paradoksalne, że niestety, albo stety, część jednak e, obszarów warto sobie zapisać takim fizycznym, digi-, znaczy nie digitalowym, tylko analogowym długopisem, czy ołówkiem, czy piórem, na kartce papieru, w notesie, bo jednak też i, i umysł to lepiej przetwarza yy, i jakoś może też nie do końca musisz tracić czasu na ekran, bo też zwróciłem ostatnio, no może ostatnio, ze dwa lata temu yy, uwagę na to, że dużo spe- czasu spędzam w życiu patrząc się w ekrany, czy to jest smartfon, tablet, komputer, <laughs> zegarek, czy telewizor, więc y, staram się ograniczać mój screen time, tak, czy ten eye screen, eye screen, screen time, więc y, jakieś audiobooki, y, podcasty i tak dalej, to są rzeczy, tak staram się ko- konsumować treści, czy na przykład jak widzę jakiś artykuł, to go pocketuję, potem Pocket mi go czyta na słuchawkach, żebym nie musiał mar- marnować oczu, tak, czy wykorzystywać mojego czasu oczu.
Bo mam dobry wzrok i chciałbym, żeby był jak najdłużej dobry. Natomiast wracając jeszcze do tych narzędzi, to wydaje mi się, że znowu to jest taki absolutny basic, to chociażby chmura, w sensie wykorzystywanie plików współdzielonych. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, bo miałem w swoim życiu do czynienia z kilkuset przedsiębiorcami na różnych etapach, gdzieś współpracowaliśmy na jakichś dokumentach, to jeszcze wydaje mi się, że większość nie korzysta ze współdzielonych plików. Czy to jest Google Docs, wali załączniki stare jak się masz, w sensie wiesz, system śledzenia zmian i tak dalej. No jest, jestem w szoku, tak? No i nawet znam ze swojego otoczenia kilku znajomych mam, którzy pracują w korporacjach, to oni na, autentycznie, mimo że mają Microsofty trzysta sześćdziesiąt pięć, wszystko, Office Go, wszystko mają jak trzeba, to i tak ludzie wysyłają załączniki, potem iteracje tych załączników, to jest takie marnotrawstwo czasu, no w głowie się nie mieści. To jest fundamentalna rzecz. Ja pamiętam, nie wiem, z osiem lat temu czy dziesięć zacząłem korzystać ze współdzielonych, jak tylko się pojawiły i, i nie wyobrażam sobie pracy, żebym ja komuś wysyłał załącznik taki tradycyjny w Wordzie, czy w Excelu, czy w czymkolwiek innym. Więc to jest fajne, no bo to po prostu przyspiesza drastycznie pracę. Jako ciekawostka powiem, że chyba na taką grupą zawodową, którą jest mi najtrudniej wy, wyewangelizować do wykorzystywania takiej chmury, są prawnicy. Bo już, nie wiem, kilkaset osób co najmniej przekonałem do tego, żeby korzystać z współdzielonych plików. Nawet w życiu prywatnym, jeżeli macie, nie wiem, spisujecie sobie wydatki z partnerką, no to przecież to może być współdzielony Google Sheet, tak? I masz to na dysku współdzielonym i hej, ja wydałem na to, na to, na to i tu mamy, traktujemy sobie wydatki. Bardzo podstawowa rzecz, no ale jednak ułatwia życie. E, ale prawnicy są mega chmuroodporni. Nie, nie jestem, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale ostatnio sobie uświadomiłem, że udało nam się tylko naszego prawnika, czy naszych prawników bisfundowych przekonać do chmury. Ale tak każdy prawnik zewnętrzny, z którym miałem przyjemność współpracować, no po prostu wali załącznik jak się masz, w ogóle nie, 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 nie. On, wysyłasz mu linka, piszesz instrukcję całą, słuchaj, mamy tu chmurę, będzie szybciej, daj komentarze w chmurze, ja odpiszę od razu, zamkniemy tą, tą umowę, ten dokument. No nie, no on przekonwertuje to na, na, na Windowsa, na X L S-a, wyśle ci załącznik. Zastanawiałem się nawet, z czego to może wynikać. Być może prawnicy czują odpowiedzialność, że jak on coś wysyła, to on się pod tym podpisuje, tak? Że on wysłał to w załączniku, ma dowód, że on wysłał taką wersję, a że nie ty tam zmieniłeś w chmurze jakąś literkę czy cyferkę. Tylko że z drugiej strony być może o tym nie wiedzą. Przecież jest zawsze historia całej miary, więc jeżeli on ci wysłał coś o dwudziestej, powiedzmy dzisiaj dziesiątego stycznia, a ty coś dopisałeś o dwudziestej zero jeden tego samego dnia, no to, to znaczy, że ty to dopisałeś, a nie prawnik. No ale może o tym nie wiedzą, nie? To tak...
Okej. To jest ta, to jest trzeba ewangelizować na ten temat.
Tak, no znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że nie do końca trzeba ewangelizować, bo to jest trudne i nie ma uzasadnienia ekonomicznego, bo Tak, ale w sensie, w sensie dla ewangelizatora, wiesz, ludzie w Polsce jakoś mają opór przed tym, żeby płacić za wiedzę, płacić za konsultacje, płacić za, za, za skrócenie czy podniesienie swojej efektywności, więc to sam rynek weryfikuje.
Jak no, czas. Tego, czego nie widać.
No jeżeli ty znasz, posiadasz jakieś umiejętności, które dają ci ponadprzeciętną przewagę na rynku, no to wykorzystujesz to, tak? I rynek się dostosuje. To tak działa prawo rynku po prostu, więc...
Trzeba po prostu korzystać z tego i ulepszać swoje umiejętności, tak, z tego to wynika.
Tak, albo oglądać...
Dlatego warto korzystać z technologii.
Tak, albo oglądać twój kanał, bo ja jestem e, regularnym, regularnym słuchaczem czy oglądaczem.
Słuchaczem.
Bardziej staram się słuchać.
Ja tak samo.
Tak, bo, bo no, wideo też jest...
Dbasz o oczy.
Tak, dokładnie, więc puszczam sobie, nie wiem, czy jak przygotowuję sobie śniadanie, czy kolację.
Jesteśmy już na Spotify, już na Spotify'u.
Tak? O, no to będę musiał zafollowować, a na, a na iTunesie jesteście na, na ten? No to też polecam, bo jednak aplikacja podcastowa Apple'owska też daje przestrzeń fajną, a poza tym ja też często słucham, bo dużo jest tam treści, więc, więc polecam też tam dołączyć. No.
I też właśnie widzisz, ja też chcę korzystać z technologii, bo rynek będzie weryfikował. Jak mnie nie będzie na, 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 na Spotify'u czy na iTunesie, to ktoś inny będzie.
To, to tracisz jakąś tam przestrzeń, bo są ludzie, ja też się na tym łapię, bo korzystam ze Spotify'a, z, z podcastów Apple'a, ale jednak no, Spotify'a traktuję mimo wszystko, tam mam swoją, nie wiem, siedmioletnią historię muzyczną, więc raczej na Spotify'a wchodzę posłuchać muzyki, zrelaksować się, czy to do biegania, czy w saunie, czy whatever, a podcasty, takie merytorykę jednak oczekuję tam, ale to może moje jest takie, wiesz, przyzwyczajenie.
I
Natomiast przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz o tych emeryturach, bo tu jesteśmy też w temacie może e, przyszłości, to przypomniało mi się, na, e, jak byłem w Berlinie na konferencji, to nagrałem prezentację gościa, nie wiem w ogóle jak ten pro, projekt mu się rozwija i tak dalej, ale on zaczął swoją prezentację od takiej bazuki. E, pokazał, zresztą to jest na moim kanale na YouTubie, więc można wejść tam zobaczyć. Jest, jest coś takiego, że jest taka mała kuleczka i to jest chyba trzysta miliardów euro i to jest kryzys grecki. Potem jest obok tego mała kuleczka trzysta miliardów euro, to są tam rynek kryptowalut tam w szczycie bańki. Potem jest firma Apple, tam dziewięćset miliardów kapitalizacja i potem jest ostatnia kuleczka, gdzieś tak, znaczy kuleczka, no ogromna bańka, to jest bodajże pięćdziesiąt cztery tysiące miliardów, to są pieniążki obiecane na emeryturę w dwudziestu top krajach O E C D, których, jak się możecie domyślać, no nie do końca one <laughs> są w ogóle, tak? Czy, czy, czy mamy, tak, te pieniądze. Więc i tak zaczął swoją prezentację, przykuł moją uwagę. O, no tak, no to jest mocna bazuka, bo pokazuje w ogóle, w jakim świecie my żyjemy i jak dużo pieniędzy jest obiecane, czy to nam, czy naszym rodzicom i być może też naszym dzieciom, których nie ma po prostu, tak? To jeszcze zamykając klamrą tę rozmowę o emeryturze.
właśnie chciałem podsumować, że musimy dbać o swoją emeryturę i warto korzystać z nowych technologii, żeby zarobić więcej pieniędzy na tą emeryturę.
Tak, tak. Myślę, że to jest świetna klamra i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.